Salutto alkoholiko.
Witam wszystkich Polaków.
Pale guppa.
Cieszę się,
La Viagra.
że jeszcze mogę
Bla bla manipulacjo.
coś szczerze powiedzieć.
Grande betone.
Obecny rząd
Spacero impotenzio.
przechodzi trudności,
Bobbo.
gdyż, gdyż
Marudero alle iaia.
ostatnie wydarzenia
Pornolo.
obnażyły
Vivaldi dilettanto.
skrzypienie władzy.
Uno lampucero.
Jedna posłanka
Esbecja practico.
nagrała rozmowę
Alla striptizo.
i pokazała,
Dobro a Ziobro.
że Prawo i Sprawiedliwość
No orgasmo za mordencio.
nie daje rady rządzić.
A coperto fiutti.
Korumpując członków
Clico interessante.
innych partii.
I dlatego
I dlatego
Ksero kurduplo direttore.
brat prezydenta,
Bonzo kurduplo.
premier,
Excomunico Donaldo Plandecco.
potępił Platformę Obywatelską,
Gumofilco karate.
Samoobronę
A morda solare.
i Andrzeja Lepera,
Lamente.
mówiąc:
Beretto furmane.
chłopie,
Ryzyko cicore.
bój się Boga.
Bonno curduplo la bonciccico.
Premier obiecuje,
La primo copulazio.
że jest w dobrych stosunkach
Don Vonso Stiropiano.
z Lechem Wałęsą.
Mega epilepsio.
Jestem wstrząśnięty
A studnia Beksalala.
i głęboko wzruszony
Sauna libazio.
gorącym przyjęciem.
Na ten moment przyszło czekać tu sześć dni. Żadne